Parą numer 2 jest to gołąbek po samczyku z 21 roku 4955. Jest to gołąbek po oryginalnym gołąbku od braci Łepuch. Jest to gołąbek kupiony z Pigoboku, no to praktycznie tutaj jest, jak koledzy widzą, wyniki się nie mieszczą aż z nadstawkami. Jest to gołąb prawie najdroższy na aukcji kupiony. W każdym bądź razie mega wydaje gołębie. I jest to gołąbek połączony z gołąbkami, moją samiczką, znowu z Króla Olimpijczyk i z Laleczką Olimpijczyk. Także no trzy mega gołębie, ojciec, a mamusia jest tutaj wywodząca się od kolegi Pałki, no to też reklamować trzeba, wielokrotny mistrz Polski. I to jest no, tutaj też bardzo szybkie gołębie. Kiedyśkolwiek tam też był wicemistrza Polski, co miałem, to był biskup, taki gołąbek też po tym gołąbku. Także on w dalszym ciągu bardzo dobre gołąbki daje. I z góry jest tam już dołączone, to już by tam jest drugie pokolenie, ale to jest już, koledzy sobie doczytają, bo te rodowody oryginalne zamieszczę. 412, no to jest ojciec króla. Także polecam. Te gołąbki będzie fajnie, bo będą nieprzerośnięte, będzie można sobie już widzieć rodziców po konkretnych gołąbkach, no nie? A termin wtedy już tygodnia to ustalimy przy każdym gołąbku indywidualnie, także zapraszam.